Cześć, witam Was ponownie. Słuchajcie, tym razem końcem listopada przedstawiam Wam monetnicę maślaną. Monetnica maślana to grzyb jadalny. Dla mnie sprawa dyskusyjna, dlatego że tego grzyba jadłem i uważam, że zdecydowanie jest to dla mnie grzyb trzeciej kategorii jadalności, jeden z podlejszych, które w życiu jadłem. Ja się po niego nie schylam, ja go nie zbieram. Natomiast osobiście nie znam, natomiast z internetu znam przypadki ludzi, którzy twierdzą, że tego grzyba używają i że go lubią. Wszystko jest rzeczą gustu. Dla mnie ten grzyb jest po prostu paskudny w smaku i ja osobiście chętnie bym go zakwalifikował z tej przyczyny jako grzyba niejadalnego. Klasyfikuję go jako jadalnego z tej prostej przyczyny, że wszystkie atlasy tak robią, więc pójdę tą ścieżką. Natomiast mówię, walory smakowe według mnie do niczego. Zerwijcie, spróbujcie, może Wam podejdzie, dlatego że ze smakami się nie dyskutuje. To tyle na temat jadalności monetnicy maślanej, natomiast teraz powiem Wam, kiedy możecie tego grzyba znaleźć. Otóż monetnica pojawia się już latem, w zasadzie gdzieś początkiem sierpnia już tego grzyba spotykałem w lesie. I jest on dość długo, dlatego że występuje do końca listopada, a nawet zdarzało mi się początkiem grudnia tego grzyba jeszcze znaleźć, więc ten okres występowania jest dość długi. Natomiast najistotniejsze jest to, że najliczniej występuje ten grzyb, słuchajcie, właśnie późną jesienią, a więc kiedy inne grzyby już Wam się kończą, to monetnicy maślanej w lesie jest naprawdę sporo. Teraz, tak jak powiedziałem, jest końcówka listopada i tego grzyba jest w lesie naprawdę bardzo, bardzo dużo. Może to jest powód, wiecie, że są grzybiarze, którzy twierdzą, że im smakuje, bo już po prostu nie mają nic innego do zbierania. Z czym tego grzyba można pomylić? Słuchajcie, monetnica maślana ma taką cechę, że jest bardzo higiograficzna, to znaczy, że ilość wody zawartej w glebie i w powietrzu bardzo wpływa na jej wygląd. I przez to uważam, że tego grzyba można pomylić naprawdę z wieloma różnymi gatunkami grzybów. Jest mi ciężko w tej chwili powiedzieć, z czym konkretnie, dlatego że jest tych grzybów po prostu za wiele. O kolorze i morfologii i budowie tego grzyba powiem za chwilę, natomiast wystarczy, że po prostu powiem w tej chwili tyle, że kapelusze tego grzyba mogą być od jasno bardzo ochrowych przez rdzawo-czerwone do kawowo-brązowych, cielistych i wielu, wielu innych odcieniach brązu. Dlatego mówię, że tego grzyba niedoświadczeni grzybiarze mogą pomylić naprawdę z wieloma innymi gatunkami. Natomiast jeżeli go już poznacie, to moim zdaniem naprawdę ciężko go będzie pomylić, bo to mogą zrobić tylko bardziej niedoświadczeni grzybiarze, którzy kompletnie monetnicy po prostu nie znają.
Dobra, przejdźmy do zbliżenia. To, co już wspomniałem na wstępie, jest monetnica, to grzyb był bardzo popularny, słuchajcie, i częsty. Można go spotkać we wszystkich typów lasów, także i w liściastych, i w iglastych. W tej chwili jestem w lesie liściastym i tego grzyba jest całkiem sporo. Wczoraj byłem w lesie iglastym i było go jeszcze więcej. Jest to grzyb saprotroficzny, który rozkłada martwe szczątki drzew. Słuchajcie, to co wspomniałem na wstępie odnośnie kolorystyki kapelusza, no to już wiecie, że ta kolorystyka może być bardzo różna. W tej chwili jest po deszczu, więc te grzyby są w dość ciemnym wybarwieniu. Ale na tym przykładzie teraz, co wam pokażę, jest kwestia dość charakterystyczna, która pomaga w identyfikacji. Słuchajcie, czekajcie, wyciągnę sobie nożyk, to wam pokażę, żeby paluchem tego nie robić. Otóż o ile w przypadku w lecie, kiedy te grzyby są wysuszone, mam tu gdzieś takie troszeczkę bardziej suche owocniki, to wam za chwilę pokażę. I to wybarwienie latem jest bardziej jednorodne, o tyle w momencie, kiedy jest bardziej, znaczy latem, przepraszam, w momencie w bardziej suchym czasie, nie tyle latem, co w momencie, kiedy jest mniej opadów, no ale wiadomo, że latem tych opadów jest mniej, stąd taka moja dygresja, że latem. Otóż w momencie, kiedy jest trochę bardziej mokro i ten grzyb nabiera ciemniejszych odcieni, istotne jest to, że brzeg kapelusza jest zawsze jaśniejszy. Widzicie, tutaj praktycznie jest, można powiedzieć, prawie biały, no on jest taki jasno-ochrowy. Potem się ściemnia, jest ta część właściwej kolorystyki kapelusza i garbek na środku, który jest zawsze ciemniejszy. Oczywiście są, to jest taki modelowy przykład, teraz co wam pokazuję, są owocniki, no jak tutaj, gdzie już tego garbka tak wyraźnego nie ma, ale też mimo wszystko ten ciemniejszy środek tu jest. O, widzicie, jest ciemniejszy środek, garbka nie ma. Właściwy kolor i rozjaśnienie na brzegu. Kolejną sprawą jest to, że te kapelusze są błyszczące. Są błyszczące, a w momencie, kiedy jest mokro, tak jak w tej chwili, są trochę delikatnie śliskie. W przypadku suchej pogody one są błyszczące, nigdy nie są matowe, natomiast no nie są śliskie, jak jest sucho. Brzeg kapelusza, widzicie, jest delikatnie, znaczy brzeg, kapelusz jest delikatnie prążkowany, ale to wynika z jego higrograficzności. W momencie, kiedy nabiera wody, właśnie on te brzegi ma trochę bardziej prążkowane. To może powodować, że moglibyście pomylić go z grzybówkami. Wyrwijmy go teraz. O. Słuchajcie, trzon jest dość charakterystyczny i o tym za chwileczkę powiem. Blaszki. Blaszki są praktycznie w kolorze białym, troszeczkę wpadające w kolor popielaty, szary, ale to bardzo, bardzo delikatnie. Natomiast raczej jest to kolor biały. Praktycznie te blaszki są wolne, one bardzo rzadko są albo całkiem wolne, jak się przyjrzycie dokładnie, od trzonu, albo delikatnie z tym do tego trzonu bardzo delikatnie przyrośnięte. Słuchajcie, niedawno, bo wczoraj czytałem na jedno komentarzy do jednego z moich filmów, że do płomienicy zimowej, jeden z moich widzów, którego serdecznie pozdrawiam, powiedział, że fajnie, że podaje wysyp zarodników. Ja film o płomienicy kręciłem kilka lat temu i powiem szczerze, że dość długo zapomniałem wspominać o tym wysypie zarodników, a w zasadzie z każdego gatunku, który rozpoznaję, znam wysyp zarodników, więc chyba do tego warto wrócić, skoro wam się to do czegoś przydaje. Otóż wysyp zarodników w przypadku monetnicy maślanej jest biały. A teraz przejdźmy do trzonów. Trzony są, słuchajcie, zawsze ciemniejsze od... Chociaż też są bardzo higrograficzne, również zmieniają barwę trzony w zależności od pogody. Natomiast w momencie, kiedy jest bardziej mokro, te trzony są zawsze ciemniejsze od... Czy troszkę mokro chociażby, to te trzony są zawsze ciemniejsze od blaszek. Uwaga, od blaszek, nie od kapelusza, bo od kapelusza te trzony są jaśniejsze. Widzicie, ta kolorystyka jest taka dość kontrastowa, bo kapelusz mamy ciemny, blaszki jasne i znowu trzon dość ciemny, ale jaśniejszy od kapelusza. Te trzony są bardzo delikatnie kosmkowate, a dołem wyżłobione, ale to są takie cechy, których gołym okiem nie zobaczycie, do tego musicie użyć lupy. Więc to wam, że tak powiem, w niczym za bardzo nie pomoże. Dół trzonu jest, czy podstawa trzonu jest zawsze bardziej troszeczkę, widzicie, pękata. Ta podstawa jest pękata i trzony są w środku puste, ale to mówimy o starszych owocnikach. One są puste i watowate. W środku u młodszych owocników te trzony Mogą nie być puste, o tak powiem, ale to u całkiem młodych owocników, u takich, które już są w wieku średnim czy starsze, to te trzony zawsze są puste. No tutaj widzicie też już ten trzon pusty jest. Trzonów się nie je, bo one są łykowate przez tą swoją watowatość. One są łykowate, więc jeżeli chcecie zebrać monetnicę maślaną, to zbierajcie wyłącznie kapelusze. Trzony zostawiajcie w lesie, bo nie ma po co. Ja mówię, ja tego grzyba w ogóle nie spożywam, bo raz go wziąłem do jedzenia i uważam, że jest w smaku paskudny. Dobra, pokażę wam jeszcze inne owocniki. O, nie powiedziałem o tym, że u starszych, całkiem starszych owocników te kapelusze lubią się wywinąć do góry. Widzicie, tutaj mamy taki egzemplarz. Te, które widzieliście przed chwilą, były troszeczkę młodsze. One są z początku łukowate, później rozpostarte, a na koniec właśnie zagięte do góry, tak jak tutaj. Słuchajcie, zapach tego grzyba. Zaraz sobie przypomnimy, aczkolwiek z tego co kojarzę, to on jest bez zapachu. No i mogę to powiedzieć, ten zapach jest bardzo, bardzo niewyraźny. Praktycznie bez zapachu ten grzyb pozostaje. Jakiś tam zapaszek delikatny ma, ale trudno mi go nawet określić, praktycznie bezzapachowy. A tu się jeszcze raz możecie przyjrzeć, te blaszki w kolorze białym, ciemniejszy trzon i trójbarwny kapelusz w tym przypadku akurat. Monetnica maślana. Przed sekundą wspomniałem, że ten grzyb nie ma zapachu. Niektórzy twierdzą, że ma zapach maślany. Ja tego maślanego zapachu tu nie wyczuwam. Stąd też jego nazwa, monetnica maślana. Ja mówię, ja tego zapachu maślanego nie wyczuwam. No niestety. Słuchajcie, monetnica maślana potrafi występować bardzo licznie miejscami. Może to być dosłownie po kilka owocników, może to być nawet kilkadziesiąt owocników, albo i kilkaset. Zdarzało mi się znaleźć całe polany z monetnicy. Tutaj w tej chwili jest ich dosłownie kilkanaście czy kilkadziesiąt owocników, ale dość ciekawe miejsce mam w tej chwili, które wam tu pokazuję, te monetnice, bo w towarzystwie, słuchajcie, popatrzcie się, tych monetnic tutaj jest dość dużo. Natomiast w ciekawym sobie towarzystwie rosną, bo w towarzystwie, słuchajcie, popatrzcie się, czubajnika ponurego. Zaraz obok mamy lejkówkę.
Szarawą i gąsówkę nagą, czy też gąsówkę fioletową. Także ciekawe towarzystwo w jednym miejscu i bohater naszego dzisiejszego odcinka, czyli monetnica maślana. Wszystko grzyby, które tu widzicie, poza czubajnikiem ponurym, o którym za chwileczkę też film zrobię. Wszystko grzyby, które wolą raczej późną jesień. Słuchajcie, jest po deszczu i to padało już kilka dni z rzędu, więc nie znajdę owocnika zupełnie wysuszonego, natomiast udało mi się tutaj odnaleźć owocnik taki troszkę jeszcze mniej naciągnięty wodą i widzicie, że ten kolor kapelusza jest już zdecydowanie jaśniejszy, choć garbek dalej zostaje znacznie ciemniejszy. I kolor trzonu też od razu jest jaśniejszy. Widzicie, u grzybów, które mniej naciągną tej wody, ta kolorystyka zdecydowanie jest jaśniejsza. Latem te grzyby są zdecydowanie jaśniejsze i mniej śliskie, więc no błyszczące, ale nie tak śliskie, więc można by było może pomylić go również z twardzioszkami, to takim jak grzybem jak twardzioszek przydrożny chociażby. No mówię, zmienność tego grzyba powoduje, że ciężko powiedzieć, do czego on jest podobny, bo jest bardzo dużo gatunków, które mogą być z nim pomylone. Tak wygląda monetnica maślana, młodszy owocnik. Słuchajcie, jeżeli macie pytania, piszcie, a ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.